Witam. Dzisiaj opowiem trochę o Atomic, co to jest i spróbujemy za pomocą tego stworzyć prostą komunikację między wątkami. Także na początku ja muszę dodać właśnie Atomic, jak do include'ów. OK. Std namespace nam się przyda jeszcze. Atomic. Także tu użyłem atomic, co oznacza atomic i potem dajemy typ tego atomika. Może być to standardowe, bool, integer, int, char, albo mogą być też nasze własne typy, jakaś klasa. I co daje atomic? Atomic daje to, że zapewnia niepodzielność podstawowych operacji, takie jak przypisanie czy odczyty. I po to się to używa. Podczas właśnie, gdzie jest wiele wątków, nie ma możliwości jakby podczas przypisania czy odczytu wywłaszczenia no i po prostu ta operacja jest wtedy nie jest przerywana. Oprócz tego też Atomic mówi kompilatorowi, aby nie robił nadmiernych optymalizacji w kontekście data race, czyli właśnie jakby wyścigu do danych właśnie w kontekście wielowątkowości. Dobrze, tak spróbujemy teraz jakiś prostą komunikację między wątkami zaimplementować właśnie za pomocą tej zmiennej atomic. Będzie nam jakieś dana jeszcze potrzebna. Tak, spróbujemy sobie jakąś funkcję, to będzie naszym wątkiem.
Tutaj sobie poczekamy jedną milisekundę i zmienimy coś z danymi. Coś zrobimy z danymi, czyli tutaj po prostu jak odpalimy tego threada, poczekamy jedną milisekundę, przygotujemy dane, po prostu zmienimy napis na przygotowane same albo dane. No i ustawimy naszą flagę atomic na true, czyli już są gotowe. No i tutaj spróbujemy to odczytać. Także ustawiamy jakiś wątek właśnie z tamtej funkcji. Detach, żeby sobie pracowała oddzielnie. No i teraz zrobimy sobie while'a. Data ready. Tutaj jeszcze dodamy. Teraz wytłumaczę, co to dokładnie jest.
Tutaj utworzymy sobie nowy wątek, oddzielamy go od tego wątku, od maina. I teraz tak, tutaj właśnie czekamy na zrobienie operacji, czyli czekamy, aż data ready, nasza atomic bool będzie true. Możemy to zrobić tutaj w ten sposób, albo jeszcze lepiej właśnie przez funkcję load, metodę load. Atomic ma taką metodę load, gdzie ona mówi tyle, że po prostu zwraca wartość tej danej w sposób atomowy, czyli w sposób niepodzielny. Czyli po to, żeby to wszystko tutaj, to, że właśnie mamy atomic, to mamy przypisanie, że true i tutaj właśnie za pomocą load jeszcze odczytujemy tą zmienną. Mówi nam tyle, że w jednym czasie podczas wykonywania tego operacji tylko jeden wątek będzie miał dostęp do tej zmiennej. No i właśnie to nam zapewnia tą niepodzielność operacji przypisania i odczytu właśnie ta klasa atomic. Dlatego tutaj w pętli czekamy z małym opóźnieniem 1 milisekundem, aż data ready będzie gotowe, aż data będzie przygotowane. No i potem wypisujemy. Także jest taka prosta komunikacja, też za pomocą Atomic można to zrobić. Nie jest może najefektywniejsza, ale na pewno no, oddaje na pewno przyczynę, pokazuje może przyczynę, dlaczego właśnie ten Atomic jest w tym standardzie i dlaczego się używa. To jeszcze przypominam, że mogą być inne zmienne tutaj, inne typy, musi być boolowska. Tak to jest wykonywane. Także jeszcze spróbujemy to uruchomić. O, i wyświetliło przygotowane dane, które poczekało na odpowiednio na te dane i wyświetliło. Tutaj nie, możemy jeszcze dłuższe przygotowanie, nie wiem, 100 milisekund spróbować zrobić. Troszeczkę dłużej tego poczekaliśmy, ale tak nam przygotowało dane, czyli tu poszło tu ready, dopiero wtedy wyszliśmy z tej pętli. Dobrze, także dziękuję ślicznie. Zapraszam do kolejnych filmów.